Dzień dobry. Niespodzianka. W nocy były obfite opady śniegu i jest bardzo wesoło. Jest godzina 6. Mam nadzieję, że autostrada jest odśnieżona, że będzie można jakoś jechać. Tak wygląda świat pokryty śniegiem. Dzień dobry z samego rana. Mamy zimę. Śniegu spadły, obfite opady śniegu całą noc. Pięknie to wygląda. Wysokościówka. 4 prawie 30. Ale superowsko. Powinnam odśnieżyć normalnie, ale ze względu na to, że firma nie wyposażyła mnie ani w miotłę, ani w szuflę, więc ja rękami tego nie odwalę, choćbym chciała. Nie mam jak. Ale super. Patrzcie tutaj. <laughs> Ale superowsko, jo. Będzie wszystko lecieć. Ten też ładnie wygląda.
Za 450 metrów skręć w prawo.
Będzie wesoło.
Zmieniam trasę. Za 100 metrów skręć w prawo.
<laughs> 4 metry, 4 metry 30 wysokości. Na górze jest folia, na skrzyniach jest folia zabezpieczająca przed przemoknięciem. Więc wyobraźcie sobie, jak wejście na taką skrzynię może być niebezpieczne. Zresztą ja rok temu weszłam, a nie było śniegu, tylko trochę lodu. Weszłam na skrzynię, ale miałam problem z zejściem, więc musieli mnie ewakuować ze skrzyni. No, nie było wesoło. Nie ma opcji brania ryzyka utracenia pełnosprawności i zdrowia. Tym bardziej, że nie ma żadnych pieniędzy, które by rekompensowały takie coś. O kurde. No przez pierwsze 5 kilometrów tak będzie.
Będzie wesoło. Minus 3 stopnie. Jest wesoło. Woda zamarzła w spryskiwaczach. Już jest czysto. Już zwiało, co miało zwiać. Jednym słowem, nawiało i zwiało.